Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami na koniec tego roku i tego miesiąca Brodaty Gadanie, nie recenzja, nie wrażenia, a moja rozbudowana wizja pewnego gatunku gier, czyli jak ja to mówię, brodate pierdzielenie, pewnej gry, jakiej chciałbym po prostu zobaczyć, opis jej feature'ów, mechanik, rysunki w trakcie, jak to powinno działać i wyglądać. No i ktoś może zapytać, czy nie będę miał bólu dupy, jak jakaś firma wykorzysta moje wizje. Nie, moi drodzy, bo ja żyję szczęśliwie i po prostu będę zadowolony, że gram w grę swoich marzeń. A może kto wie, odezwie się do mnie, nie wiem, C D Projekt, Techland albo inna firma i powie: stary, ty masz genialny pomysł, mów co i jak mamy robić. Też będę zadowolony. W tle filmu zobaczycie różne gry tego gatunku, głównie te bardziej znane. Nie są one tym najlepszym hack and slashem, jaki jest na miniaturce i w tytule, bo zrobiłem małego clickbaita. Tak, pod spodem miniaturki jest malutki tekst marzeń i tak samo w tytule, czyli nie jest to clickbait. Też przed wami moja wizja takiej gry hack and slash, która w mojej ocenie byłaby idealna oraz to, co brakuje mi w dzisiejszych grach z tej szuflady. Często dostaję pytanie, jakie gry H N S bym polecił, bo ktoś grał w Diablo trzy albo w poe, szuka czegoś innego, a ja mów-, mówię wtedy najczęściej, że warto wrócić do przeszłości, do czasów, kiedy hack and slashe były bardziej ciekawe, do Torchlight dwa, do serii Van Helsing, do Titan Questa, no można też oczywiście do Grim Dawn czy do poe, no ale to są gry, powiedzmy, takie najbardziej znane. Masę tych gierek można kupić dzisiaj za grosze. Całą serię Van Helsing można dostać za dwadzieścia trzydzieści złotych, czy to na Steamie, czy na G dwa, w ofertach giftowych też są po dosłownie złote. Titan Quest Anniversary za kilkanaście złotych na Steamie, chyba tam w wyprzedaży, czy na G dwa w gifcie też po kilkanaście złotych i w ciągu swojego growego życia klepałem, moi drodzy, chyba z trzydzieści gier tego gatunku, jak nie więcej, nawet nad paroma pracowałem tam mniej więcej i żadna w pełni nie dała mi wszystkiego, co bym chciał, a wręcz dostrzegłem, że masa ostatnich H N S-ów ekstremalnie mocno ogranicza stare mechaniki, myśląc, że młody gracz hack'n'slashowy eh, najara się wykastrowanym, anorektycznym karłem. Sorry za takie określenie, ale to jest dość właściwe. Na przyszłość zapowiedziane mamy Path of Exile dwa oraz Diablo cztery. Te pierwsze to dla mnie taki trochę marketingowy reskin z nowymi aktami. To drugie to dla mnie taki mod do trójki z klimatem z dwójki. Czy aby na pewno idziemy w dobrą stronę, jeżeli chodzi o hack and slashe? Przed wami moja wizja gierki H N S, w jaką chciałbym zagrać. Punkt pierwszy. Rodzaje postaci. Nie lubię gier, w których jesteśmy zmuszeni do stworzenia dziesięciu klas postaci, by móc osiągnąć w danej grze wszystko i skorzystać ze wszystkiego. Przede wszystkim tutaj mowa oczywiście o M M R P G-ach, ale jednak w przypadku hack and slashy też często tak bywa. Od zawsze byłem zwolennikiem tego, by gracz mógł grać jedną postacią, więc jakby to było w moim hack and slashu marzeń, jak to zrezygnować z klas postaci, maga, wojownika, łucznika?
Bardzo dobrym rozwiązaniem jest taki rozwój postaci, jaki pod względem perków wybrało Path of Exile, czyli ogromne, duże drzewko ulepszeń, w przypadku mojej wizji z jedną centralną postacią na początku. Wbrew pozorom w poe też nie mamy jako takiej klasowości, wybieramy sobie jedną klasę i po prostu zaczynamy w danym miejscu tego wielkiego drzewka i oczywiście mamy też inne drzewka ascendencji, więc ta klasowość jest tam troszeczkę mocniejsza, ale z tego można by zrezygnować. W taki sposób byśmy mogli cofać nasze wybory, ale by było to bardzo kosztowne walutą, misjami, questami, coś i gdzie niegdzie właśnie tak jak w poe wybór jednak klasy był mm, no, ważną decyzją, czyli przez całą przygodę nie jesteśmy ograniczani co do używania umiejętności i jeżeli wybierzemy sobie skille pod pułapki plus fireball, będzie to nasza decyzja, jeżeli będzie nam się tym dobrze grać. Tak to powinno działać w hack and slashu marzeń, wraz z opisanymi poniżej umiejętnościami, moim systemem umiejętności. Czy będzie to zachęcające, skoro mamy jedną postać? Tak, jeżeli gracz po drodze właśnie będzie podejmować decyzje nieodwracalne, czyli wątek gry, przechodzenie jej powinno przypominać coś na kształt <laughs> sekwencji D N A, może bardziej <laughs> konstrukcji szalika, czyli niekiedy wybieramy ulepszenia skilli, itemy frakcyjne, questy, gildii, jakich nie wybierzemy po raz drugi. Samo cofanie postaci powinno być bardzo drogie, im mocniej chcemy ją cofnąć, czyli zrobienie nowej, innej postaci będzie w sumie lepszym wyjściem. Plus wielogrywalność opisana w punkcie piątym, czyli to, by gracz był zachęcony do zagrania inną postacią, inną wizją. By uczynić te duże drzewko podobne do poe, ale jednak czymś bardziej oryginalnym, pozwólmy, by gracz niektóre części drzewka odblokowywał zadaniami. Tutaj właśnie rysunek takich kłódeczek, by jakoś fabularnie nauczył się czegoś, nim będzie mógł jakiś fragment używać. Czyli jednak lekka klasowość, ale na bazie swobody. Wybór jakiejś części drzewka nie będzie dostępny, jeżeli w zadaniu wybraliśmy inny wybór tego drzewka w mojej wizji. Punkt drugi. Handel. Zauważcie, że wiele gier hack and slash to gry albo zrobione pod singla, albo z koślawym multi. Ja cały czas czekam na to, żeby powstało M M O hack and slash, gdzie możemy spotkać innych graczy, mm, którzy mo- mogą dołożyć do naszych jakichś rajdów, do jakichś naszych instancji, w których mamy do wykonania jakieś duże zadanie. Plus bardzo ważna sprawa, czyli ten handel. Mm, Tu wyzwanie chcę rzucić Diablo cztery, który planuje być grą dużo bardziej otwartą niż poe lub Diablo trzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zauważcie, co zapewniło sukces Path of Exile, poza oczywiście innymi cechami. Poza świetnym rozwojem postaci, były to, były tam i itemy, przedmioty, których rzadkość faktycznie była cenna. Jeżeli komuś wypadł jakiś przedmiot, to był jednym z może paru tysięcy graczy, którym wyskoczył ten przedmiot.
W H N S-ie moich marzeń handel również powinien być istotną sprawą i tutaj wpadłem na taki pomysł, by itemy z punktu trzeciego oraz czwartego, poza samymi oczywiście elementami ekwipunku, miały bardzo różną rzadkość i jakość, poza wpływem mechanicznym, czyli to, by tworzyć ekonomię oraz handel za pomocą przedmiotów, które są w grze używalne. Path of Exile zdobyło sławę na bazie handlu walutą, która służyła właśnie do zmian w przedmiotach. W wizji mojego hack and slasha marzeń tą walutką byłyby surowce oraz itemy służące do ulepszeń postaci, opisane w kolejnych etapach tego filmu. Wartość itemu czyni grę w trakcie, w trybie sieciowym ciekawszą, bo po prostu mamy handel i każdy dobry hack'n'slash w mojej ocenie powinien taki system wymiany posiadać. Tutaj nieźle rozwinęło to właśnie Path of Exile, udostępniając system skrzynek, z których bezpośrednio mogliśmy sprzedawać przedmioty po dowolnej cenie przez globalny system handlu. Chociaż ten system można by ulepszyć o po prostu sprzedawanie itemów bezpośrednio niż obowiązek spotkania się z innym graczem. Inni wolą mechanikę bardziej znaną właśnie z Diablo dwa, gdzie gracze się spotykali, żeby pohandlować przedmiotami. I oczywiście ten sam system, który był w Diablo dwa stosowany, czyli zakładamy pokój z nazwą gry, do której ktoś inny może dołączyć i wie, że w tym pokoju będziemy oferować jakieś przedmioty albo chcemy kupić jakieś przedmioty. Punkt trzeci. Rozwój postaci. W gatunku mamy mocny spadek poziomu treści i tego, jak rozwijamy umiejętności. Zauważcie, jakie ostatnie hack and slashe są coraz bardziej pod tym względem proste. Dawniej każdy skill w grze hack and slash miał różne dodatkowe punkty albo statystyki, jakie mogliśmy wydać, by go ulepszyć. Teraz po prostu mamy skill, który ulepszamy. Wcześniej było to bardziej wymieszane, bardziej zaawansowane. Później popularne było awansowanie skilli, czyli im wyżej, tym skillem mocniejszy z małymi odpryskami jakichś pasywek, na przykład z Grim Dawn czy z Titan Questa. Później Path of Exile pozamiatało całkowicie w gatunku systemem złożoności skilli, mieszając je w najróżniejszy sposób w gniazdach. Ostatnie hack and slashe jeszcze mocniej ten system okrajają i czynią banalnym. Na przykład wolcen, skill i odblokowanie do niego runy. Zróbmy to inaczej, oryginalniej, dając graczowi dużą swobodę w tym, jakie skill będzie miał statystyki. Dlaczego mówię to tak wolno? Bo to bardzo ważne. Zróbmy coś unikalnego, ale nie kopiujmy idei Path of Exile. Wraz z punktem kolejnym, czwartym, dajmy graczom hack and slash to, co uwielbiają. Satysfakcję z wbicia czegoś, wygrindowania, zdobycia, ale jednocześnie satysfakcję z ulepszenia postaci, a nie na zasadzie o, wbiłem level, mech.
Tak jak, moi drodzy, na rysunku. Skill, ale nie ulepszamy go wyłącznie levelowaniem. Ulepszamy lootem. Mamy skilla oraz na przykład trzy sloty pod nim, jeden duży, dwa małe. W trakcie gry znajdujemy surowce, którymi tego skilla ulepszamy. Duże polo, pole to na przykład duży surowiec, na przykład mocno zmieniający skill mechanicznie, a te dwa małe to jakieś poboczne bonusy. Wbrew pozorom, mechanika skilli w hack and slashach nie jest trudna do zrobienia, co udowodnili twórcy Grim Dawn albo Titan Questa. Skille nie muszą mieć grawitacyjnych efektów pola działania, fizyki, masy animacji. Muszą mieć za to dużą ilość efektów, obliczeń po prostu w systemie. Podpalenie, porażenie, otrucie, krwawienie, zamrożenie, rozłożenie obrażeń w czasie, coś w tym stylu, albo od poruszania się postacią i teraz w duże ulepszenie. Dla przykładu wrzucamy item o wpływie mechanicznym, na przykład rozdzielenie ataku, nie wiem, na trzy dodatkowe cele. W walce wręcz, w dwa poboczne ulepszenia wsadzamy obrażenie od podpalenia oraz zwiększenie szansy na podpalenie. Da się? Da się, nic trudnego, a oryginalnego, bo każdy skill mm, modyfikujemy, definiujemy we własny sposób ulepszeniami, bo gracz zmuszony jest do grindowania surowców ulepszających skille, a jego levelowanie nie jest aż takie proste i takie banalne. Z drugiej strony, ulepszanie skilli w taki sposób, w jaki my chcemy, daje sporą swobodę i to na bazie, powiedzmy, patrząc na inne hack and slash ostatnich lat, jest coś oryginalnego, bo gracz nie dość, że dostaje nowe umiejętności, to sam decyduje, co one mniej więcej będą robić. Punkt czwarty. Surowce. Spójrzcie, jak bardzo gry hack and slash zaczynają być banalnie proste. Prawda? W porównaniu do Van Helsing, Grim Dawn, Path of Exile, Sacred, nawet Diablo dwa, dostajemy gry hack and slash bez klejnotów, run, craftingu, ulepszeń, przedmiotów, które w jakiś sposób wpływałyby mechanicznie na inne itemy. Jeżeli już są, to systemy te craftingu są bardzo, bardzo proste. Wciąż czekam na hack and slasha, w którym poza tym systemem, jaki opisywałem w punkcie trzecim, pojawią się surowce. Po co? Do punktu szóstego. Ale opisując, marzy mi się to, byśmy w grze hack and slash mieli nie tylko loot z potworów, ale również z losowo pojawiających się jakichś źródeł surowców, wykorzystywanych do masy rzeczy mechanicznie. Ktoś powie, niech to dropi z potworów! A ja powiem, skoro potwory dropią losowy loot, jakieś przedmioty, to zróbmy losowe zło- złoża tych surowców na bazie tego, w jakiej sytuacji, powiedzmy w jakiej lokacji jesteśmy. W jaskiniach rudy metali, klejnoty, w ruinach miast resztki jakichś produktów, na bagnach składniki do trucizn. To mniej więcej działa w Grim Dawn, ale troszeczkę na innej zasadzie. Grim Dawn ma bardziej... Mm, Powiedzmy przedmioty, które dropią w zależności od lokacji potwora do ulepszeń postaci, a w moim przypadku, w mojej wizji hack and slasha, te surowce byłyby używane do praktycznie wszystkiego. No i na przykład złóż surowców, które byłyby jeszcze dla przykładu formą minigier, czyli mamy na przykład jakiś obelisk, z którego możemy wydłubać jakieś klejnoty, ale musimy zrobić jakąś minigierkę opartą na przykład o bronienie tego obelisku czy walkę z potworami. Niech te surowce będą wykorzystywane do masy rzeczy, do odbudowy altarów, kapliczek w trakcie gry, do odbudowy przejść pomiędzy częściami świata, jakichś skrótów, do budowy waypointów, a nie na zasadzie, że wchodzimy i od razu wracamy do miasta, do ulepszania skilli, do ulepszania umiejętności, do ulepszania przedmiotów, do tworzenia przedmiotów, a także do mikstur. Poza grą hack and slash zróbmy grę, w której bicie mobów czy eksploracja ma jeszcze większy sens. O surowce. Wszystkie ostatnie hack and slashe z ostatnich paru lat są strasznie słabe, jeżeli chodzi o wykorzystanie lootu. Te małe pierdółki zaczęło się po prostu usuwać, bazując wszystko na tym, żebyśmy mieli po prostu przedmioty, a jakichś dodatkowych rzeczy, ulepszeń, systemu run, klejnotów i tak dalej, coraz częściej w hack and slashach już nie ma. Punkt piąty. Świat. Zauważcie, jak źle zbudowane są światy w grach hack and slash. Nie pod względem grafiki, nie pod względem fabuły świata, tylko pod względem przechodzenia go. Kiedy gracie w gry z tego gatunku, lokacje i światy są po prostu sekwencyjne. Lokacja pierwsza, potem lokacja druga, lokacja trzecia, lokacja czwarta, coraz mniej lokacji pobocznych. Lokacje te są liniowe najczęściej, czyli lokacja piąta praktycznie nigdy nie łączy się z lokacją pierwszą. Spójrzcie teraz na moje rysunki, które pokazują większość gier hack and slash na przykładzie prostej mapy. Taki schemat gry, gdzie mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, gra się fajnie, ale to nie daje wielogrywalności. Jeżeli wrócimy do gry po latach, będzie ona dokładnie taka sama. Mimo że się gra hack and slash w takiej formie, jak na rysunku. Byśmy z miasta mogli wyjść w różnych kierunkach i by te lokacje wokół siebie były ze sobą połączone. By gracz czuł, że w jakimś miejscu nie daje już powoli rady, bo przeciwnicy są za silni i musi wrócić, jakoś obchodzić ten okrąg <laughs> dookoła bardziej dłużej. Im głębiej wchodzi w świat, tym jest trudniej, albo im głębiej mm, znajdując jakieś lochy, czyli wchodząc na przykład na lochy mm, poziomu pierwszego, będzie w miarę łatwo, drugiego gorzej, trzeciego gorzej. Tak to działa aktualnie w hack and slashach, ale wydaje mi się, że teraz tych po prostu lokacji pobocznych jest za mało. Czy taka wizja nie zawali się przez sztuczne bariery poziomowe, że wchodzimy, nie wiem, trawnik dalej, dziesięć metrów dalej, tam są potwory dziesięć leveli wyższe? Nie, jeżeli w świecie wykreujemy niemożliwe do pokonania mury, rzeki, góry, urwiska, jeżeli gracz wchodzi na przykład do lochów na okręgu o levelu trzydziestym, to ma przejście w tych lochach pod ziemią, gdzieś w jakiejś lokacji, do lochu dużo głębiej i właśnie nimi przechodzi pod jakimś murem, pod jakimiś górami i wychodzi w lokacji, gdzie na przykład moby mają level pięćdziesiąty. Jeżeli zrobi jakiś lore, fabułę czy coś, będzie mógł sobie tę lokację w jakiś sposób przeskoczyć. Tutaj lekko podobny do mojej wizji jest świat Grim Dawn, gdzie mamy w miarę otwarty świat, ale dający nam możliwość przejścia gdzieś inną trasą. Tak zbudowany świat, jak na moim rysunku, gwarantuje nam odwiedzanie miejsc, jakich nie spotkaliśmy przy poprzednim przejściu, albo przejście gry po prostu inaczej, dzięki temu, że te lokacje są ze sobą połączone w otwarty sposób. Gracze H N S-ów są przyzwyczajeni do sekwencji, teraz nawet idąc sekwencyjnie, cały czas przed siebie, po prostu wprost jakby do granicy świata okrągłego, nie ogarną całości świata, bo będzie on po prostu za bardzo wszechstronny. Brakuje mi też gier H N S, gdzie w świecie są moby inne niż zazwyczaj ostatnio, na przykład niewrażliwe lub mocno uodpornione na różne typy obrażeń, albo też nakładające na nas różne rodzaje klątw. Zauważcie, jak mało takich mechanik mają dzisiejsze gry tego gatunku. Kiedyś były moby kompletnie odporne na przykład na zimno i trzeba było kombinować inaczej. Były moby rzucające na nas jakieś klątwy. Oczywiście w dzisiejszych grach też to trochę jest, ale jest to ograniczone, jeżeli spojrzymy na H N S-y ostatnich powiedzmy sześciu siedmiu lat. Punkt szósty. Miasta. Kolejna rzecz, jaka powinna być w moim hack and slashu marzeń, to rozłożenie miast. Grając w ogromną większość H N S-ów mamy najczęściej parę głównych miast, niekiedy w ostatnich grach zaledwie <laughs> jedno miasto na całą grę, no po co więcej. Najczęściej jest to pierwsza lokacja jakiegoś aktu, czyli dostajemy się do miasta i z niego eksplorujemy świat, prawda? Zlikwidujmy to! Dajmy graczom nie jedno wielkie, gigantyczne miasto ze wszystkim w środku na całą grę, albo na każdy osobny akt, dajmy graczom świat, w którym znajdzie osady i małe miasteczka. Ograniczmy ten pomysł na teleportowanie się do miasta natychmiast i nara. Niech gra będzie bardziej trudna, a znalezienie osady powinno być ekscytujące. Tak samo powrót do osady czy do miasta powinien coś kosztować. Niech odkrycie nowego miasteczka będzie czymś ciekawym, a nie oferującym w tym miastu, miasteczku wszystkiego. Kowal w innym mieście, stoliki do craftingu w innym mieście. Wyobraź sobie jedną rzecz, że podróżujesz przez świat pobity, bez mikstur, nie wiem, wyczerpały ci się w jakiś sposób mechaniczne mikstury, ledwie żyjesz, wchodzisz do wiochy, a ci, ci mówią, że eh, sorry, nie mamy tutaj zielarza. Heh. Zbudujmy mu chatę zgodnie z punktem piątym. Tę wizję delikatnie zarysowało Grim Dawn, gdzie czasami mogliśmy napotkać jakieś obozowiska różnych frakcji i zamiast pakować moc w przepiękną, przepiękne graficznie miasta, dajmy graczowi mechaniczne opcje. Niech stanie w obronie jakiegoś obozowiska w zamian za nagrodę w ramach jakiegoś, jakiejś minigry, jakiegoś eventu, wydarzenia. Niech surowcami rozwija takie obozowisko, na przykład zwiększając ofertę kowala, ulepszając jego kuźnię. Nawet obozowiska zrobione z podobnych tekstur obiektów będą lepsze mechanicznie, niż przepięknie graficznie miasto, które oglądamy tysiące razy w ten sam sposób. Co jest lepsze? Spędzenie tygodnia codziennie modelując jakiś posąg w mieście, jak to wolcen, albo jakiś budynek, czy lepiej z gotowych prefabrykantów, że tak to nazwę, zbudujemy ciekawie mechanicznie działające obozy z opcjami interakcji, ich ulepszeniami i tak dalej. Nawet jeżeli te interakcje wszędzie są podobne, to jednak jest to dużo ciekawszy content mechaniczny. Punkt siódmy. Itemy. Dobrym wyjściem z przedmiotami jest to, co robi wolcen, czyli dodaje nam dwa naramienniki, dwa pierścienie, dwie osobne rękawice. Jestem gorącym zwolennikiem powiększania ilości slotów na ekwipunek. Dodałbym w samym H N S-ie, w takim powiedzmy H N S-ie swoich marzeń, jeszcze jakiś na przykład talizman, czy powiedzmy jakieś trofeum, które jak w Wiedźminie nosimy przy pasku, oraz właśnie zmienił pasek. Ciekawy patent wprowadził tutaj Last Epoch, no ale w sumie trochę na bazie Diablo dwa, czyli pasek definiował to, ile mamy potek do życia. W Diablo dwa była to jakby wysokość tego paska, to w sumie też ilość potionków. Em, rozwinijmy to. Uczynimy z paska nie tylko item, który definiuje ilość mikstur zdrowia czy innych w ogóle mikstur, jakie możemy nosić, ale również sloty na nowe itemy, jakie w moim idealnym H N S-ie powinny się pojawić. Te itemy powinny służyć właśnie do zdobywania surowców, na przykład jakiś magiczny kilof, który ma różne statystyki. Niech pasek, albo kto wie, może też osobny item, jakiś tool belt, pasek narzędziowy, posiada ulepszenia związane z wydobywaniem lub pozyskiwaniem tych wszystkich surowców. Na przykład pasek bardziej górniczy da nam lepsze efekty z wydobywania surowców w jaskiniach. Pasek z siekierą bardziej pod drewno w lasach, jakieś fiolki w pasku, em, pozyskiwanie płynów z potworów, albo też paski związane z craftingiem. Im lepszy mamy pasek, tym lepszy będzie crafting. I tutaj ten crafting powinien mieć bardzo duży sens, bardzo duży wpływ w, za-, w zależności od tego, jak eksplorujemy świat. Czyli gracz powinien być w pewnym momencie zmuszony do tego, żeby na tym całym polu bitwy, eksplorując świat, coś zacząć craftować. Może wypełnić sobie mikstury ponownie płynami, może zrobić mikstury, może coś takiego. To by było naprawdę bardzo fajnym, oryginalnym featurem hack and slasha. Skoro cały czas wałkuje ten system surowców, on również powinien służyć tutaj do ulepszeń itemów, czyli w mojej wizji hełm, amulet, zbroja, ręka prawa, lewa, naramiennik prawy, lewy, pasek, pas narzędziowy, relikt czy jakieś trofeum, albo coś przy pasie, rękawica lewa, prawa, spodnie, buty. Wydaje mi się, że taki rozbudowany system przedmiotów, jakie możemy nosić, będzie rozwinięciem w stosunku do ostatnich hack and slashy, które nawet zaczynają to ograniczać i nawet wyrzucać naramienniki.
Punkt ósmy. Mikstury. Coś, co od dłuższego czasu jest kompletnie olewane w gatunku hack and slash. System ten niewiele zmieniał się od Diablo, później jednak przed swój złoty okres w Path of Exile, gdzie tych miksturek mieliśmy całą masę rodzajów oraz nieco to było dobrze zrobione w Van Helsingu, gdzie mieliśmy różne eliksiry. Skoro cały czas marzę o H N S-ie, w którym mamy rozbudowany system surowców i ich wykorzystania, zacznijmy do jasnej ciasnej robić swoje własne mikstury w grze z tego gatunku. Skoro w mojej wizji mamy na przykład, nie wiem, jad z kłów węża, dający bonus do obrażeń od trucizn w umiejętnościach, nasycający bronię szansą na otrucie, to dodając ten item do mikstury otrzymasz odporność na trucizny na czas działania tej mikstury. By jednak taki system nie był przesadzony w jakiś sposób, mikstury powinny mieć na przykład no, trzy mechaniki. Po pierwsze, te skraftowane mikstury powinny się zużywać, żebyśmy byli zmuszeni do robienia ich ponownie. Po drugie, ilość mocy z surowców, jakie możemy wsadzić w miksturę, powinna być ograniczona. Po trzecie, powinien istnieć system, powiedzmy, niestabilności mikstury. Im mocniej ją ulepszamy, tym może się spaprać, albo na zasadzie no pain, no gain. Bonus pozytywny i bonus negatywny od każdego surowca. Czegoś takiego chyba ze świecą szukać w hack and slashach, prawda? A tworzenie własnych mikstur, tak samo jak mówiłem, że ulepszanie we własny sposób, w dowolny sposób, ulepszeniami, surowcami umiejętności, tego chyba w żadnym hack and slashu jeszcze na razie nie ma. Punkt dziewiąty. Endgame. To, co mnie osobiście ekstremalnie irytuje u was, tak, u graczy, to to, że od hack and slashy oczekujecie coraz częściej bardzo natychmiastowego przejścia do mety, do endgame'u. Ludzie pierwszy raz podchodzący na przykład do Path of Exile po moich zaleceniach, że ta gra jest fajna, grając najpierw Diablo trzy, często płaczą: o Jezus, po co ten wątek, ile to trwa, jakie to trudne, kiedy w końcu endgame, po co ta fabuła? I to niestety jest złe. Tak. W hack and slash, w hack and slashu moich marzeń należałoby dać graczowi jak najwięcej kontentu, treści związanego z przechodzeniem gry, nim dojdzie do jej końca. Jedną z tych wizji jest rozbudowywanie, bronienie tych miasteczek, ten system Tower Defense za pomocą surowców. Wynagradzanie gracza za podkręcenie sobie stopnia trudności w różnych takich scenariuszach powinno być mm, dość istotną sprawą mechaniczną. Dodatkowo takie bronienie jakiejś okrągłej lokacji miasteczka ze wszystkich stron w różny mechanicznie sposób daje więcej frajdy w koopie albo też na multi. Oczekiwałbym od H N S-a marzeń tego, by jego endgame był bardziej właśnie pod kooperację, pod wspólne rajdy, pod możliwość założenia gry i oczekiwania na innych graczy, którzy też chcą z nami podejść do jakiejś bardzo trudnej misji. Pod inne gry niż na przykład Y Powiedzmy Grim Dawn, tak? Mam na myśli tutaj, jeżeli chodzi o tryb sieciowy. Pod to, by nawet jeżeli gracze solo grają większość czasu, to by główne rajdy były jednak sieciowe. Z opcją oczywiście gry samotnej, nie musimy wszystkich zmuszać, ale jednak by były one na tyle trudne i na tyle wymagały latania na przykład z punktu A do B w lokacji coś robiąc, żeby jednak to było lepsze w trybie kooperacji. W mojej ocenie H N S-y powinny zrezygnować z robienia w kółko tego samego, zrezygnować z jakichś losowych, prostych map czy szczelin, systemu takiego, że tworzymy sobie losową mapkę i ją gramy, tylko tutaj ciężko opisać, co mam na myśli, co byłoby lepsze, ale w moim H N S-ie marzeń odbywać się to powinno na zasadzie losowych, kooperacyjnych zadań. W tym kierunku, by wykorzystywać surowce, na przykład do minigierki z obroną miasteczka, coś możemy zbudować, coś ulepszyć, coś skonstruować, następnie przechodząc do kontrataku na bronioną twierdzę potworów, czyli najpierw bronimy się w jakiś kooperacyjny, misyjny sposób, następnie robimy to to samo przeciwko potworom, cały czas mając tu jakieś dynamiczne podzadania, zniszczenie taranu potworów, które najeżdżają bramę miasteczka, następnie sami taki nasz taran mamy na przykład osłaniać. Jeżeli to wszystko się odpowiednio uda, robimy główny rajd na losową wtedy mapę z bossem. Cały endgame mojego H N S-a marzeń opierałby się o mechaniczne zadania, a nie po prostu młócenie lokacji z bossem na końcu. Tak, by nie tylko nasz build postaci miał istotne znaczenie, ale również wykonywanie zleconego nam zadania, kooperacja, wykorzystanie surowców. Punkt dziesiąty. Finalnie. Chyba trochę długo wyszło, ale w taką koncepcję H N S-a bym sobie spokojnie zagrał. Z jedną klasą rozbudowywaną jak chcemy, ale z wyborami, które definiują ją nieco później. Z trybem sieciowym, handlowym, walutami, ekonomią, wartością itemów, ze skillami, które rozwijamy na bazie tego, co w grze zdobywamy, a nie na bazie durnych punktów wbijanych za levele.
Stop right there. They all say that, but I won't let in any dangerous fiends on my watch. No, sir.
Z surowcami, które wykorzystujemy na masę rzeczy i zdobywamy je w masę sposobów.
How tear you apart, and then teach you some manners.
Na budowę, na ulepszenia, na odbudowę rzeczy w trakcie lokacji, które też się na przykład niszczą z czasem, na skille, na przedmioty, na potionki, z nieoczywistym, nieliniowym światem na bazie okręgu, który daje nam lokacje raz wyższe, raz niższe, raz warstwowe do góry, częściej oczywiście warstwowe w dół, bo to w końcu hack and slash, z małymi wioskami, gdzieniegdzie osadami, zajazdami czy karczmami spotykanymi w trakcie gry, a nie wyłącznie jednym dużym miastem w akcie. Z endgame'em, który opiera się o wykonywanie zadań w mocno kooperacyjnej formie, a nie od punktu A do B dziesięć tysięcy razy. Jeżeli sami macie jakieś plany, wizje, pomysły na taki gatunek gier, walcie w komentarzach. Zastanawiam się jeszcze nad podobnym materiałem o City Builderze, marzeń, nie wiem, może City Skylines dwa, albo F P S-ie, strzelance marzeń.
Na koniec klasyczne podziękowania dla wspierających ten bajzel YouTube'owy o najróżniejszych gierkach mniejszych i większych. Dzięki Latino Killa, Squarekum, Chris, Hubert, Tomek, Szumigajowy, Furious, Łukasz, Stringer, Agoiper, Raix, Kazmomi, Mariusz, Shiver, Mario, Bonkol, Gorinus, Cesar Von Kane, Skotuban, Kuli, Gamersden, Hubert, Hansior, Kasiecja, Predio, Izak, Maximo Solini, Arkadiusz, Łukasz, Cyborg, Ten Gruby, Adam, Nakalmo, Łysy, Mikus oraz Bulu. Tradycyjnie po prawej macie poprzedni film na kanale albo najnowszy, jakby ktoś przeoczył, za to po lewej stronie macie opcję zostania tutaj nieco dłużej, zwykłą, tradycyjną subskrypcją. Tyle.